Siema widzowie, z tej strony Fabek. Odcinek pojawi się dzisiaj, bo wczoraj nie nagrałem. Czasami się tak po prostu będzie robić, chyba podzmieniamy te dni. I witam was na wysepnym survivalu, wyspowym survivalu. Nieważne. Po prostu to będzie taki survival na wyspie, nie? Coś w tym stylu. Więc no. Mleczyk na drogę. Pozbieram trochę nasion w drodze do tutaj drzewka. Albo do tego małego pójdę. Obym miał tu jakieś cave'y. Dobra. Dobra. Ja. Dobra. Kilofik. Nie będziemy tej gry oczywiście przechodzić, no bo gdzie, jak nie możemy z tej wyspy uciec. Bo taką sobie dałem tu zasadę, że nie będziemy uciekać. Więc no. Dobra, chyba starczy już tego trochę. Będziemy sobie musieli poszukać też na naszą bazę rzeczy do craftinga. Okej, ja tam się zagalopowałem. Kilofik. Nie wiem, czemu tak to przełożyłem. Łopata może się przyda. Dobra. To, to, tu. Piecyk.
Dobra. Trzeba trochę jedzonka sobie. Tutaj mamy jakąś małą norę, bo jaskinią tego nie mogę nazwać niestety. Ale norką jak najbardziej. Tutaj będzie nasz dom. Jakiś przynajmniej dom będzie. Na pewno. Ja bym bardziej w tym odcinku chyba wolał się zająć sprawą bardziej farmową niż rzeczywiście domem. Lecz tu nie mam dopływu jakby do ten. Tu taki słaby trochę teren jest na farmę. Coś się wykombinuje na pewno, ale co, to nie wiem jeszcze. Kolejny mleczek będzie. Dużo mleczyków. Mlesyk. Czy mamy wystarczająco? Jeszcze nie. Zobaczycie, co chcę zrobić. A mianowicie chcę... O, owca. Mianowicie bym chciał zbudować farmę. I myślę, że no, naprawdę bardzo pomoże w rozgrywce, bo zapewni mi nieskończone tak naprawdę źródło jedzenia i po niektórych odcinkach będę ją po prostu rozbudowywał, żeby było coraz więcej. Dobra, więc to już mamy zrobione. Lecz teraz musimy Ale teraz musimy zrobić motykę. Ale to było fajne. <laughs> Ja cię, minus 200 aury. Ja cię. Muszę sobie aurę nadrobić. <laughs> Dobra. Będę miał dużo montowania. Oj, będę miał dużo montowania. Dobra. No i patrzcie, jak nam pięknie tu już się poi. Jeszcze tu. Spokojnie, nie będę już tak wchodził drugi raz. Ziarno prawdy! Mistyczne ziarno prawdy! Wow. Lol. Okej. Zachodzi nam słonko, więc idziemy po owieczki. He he. He he hu. Owieczki, szykujcie się na serię zabójstw. Oj, weganie mnie nie polubią. Oj, weganie mnie nie polubią. Muszę jeść surówkę. <clears throat> Ale mam chrypkę. Dobra, no gazu do łóżka. Nie zdążę. Pojawią się potwory jakiekolwiek. To będą klipely. Gazu, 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 niech się nie zrespią. Okej. Uff. No nie urosło nam. Co tam jest? Skalmar popuścił! Dzięki, Skalmar! Dobra. Jeszcze trochę więcej tego zbieram. Już mam 7.
Dobra. <sighs> Tak swoją wyspę mieć. Piękne. Czasami chciałbym tak wyjechać na swoją taką własną wyspę i tam na chwilkę pobyć. To jak to się robi? Tylko. Jak robi się węgiel drzewny? Aha, dobra, wiem. Baraninę sobie zrobię. Tak pochillować, nie? No to będzie bardziej taki chillowy odcinek. Nigdy. A tym bardziej, że ma dziecko. Nie, no nie zrobiłbym tego. Patrzcie, czarna owca w białym składzie. Jak zawsze. He, he, he. <coughs> Sorry, że kaszlę. Jajko. Bardzo duże jajko. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. O! O! Ja cię! No, kurczątko! Rozbiło mi się na łbie. No to ci dałem normalnie środowisko do respienia się, że nie wiem, ohoho. Węgiel drzewny się robi chyba z tego. Chociaż jednego chcę węgla. I dzięki temu węglu drzewnemu mogę sobie wyprodukować ich troszeczkę więcej. A dzięki temu pójdę sobie tego. Dzięki czasu mogę sobie iść tutaj.
Co to jest za kształt dziwny? Jeszcze nigdy takiego nie widziałem, nie? Ej, to wygląda jak kciuk w górę, nie? Patrz. Tutaj kciuk, a tutaj w górę. <laughs> Nie, tu nie ma przecież drzewa. Ja szukam sadzonek. Na razie mam jedną. Mam już drugą. Mam też trzecią. Życie. <gasps> Uuu, miodek. Me, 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 me. Miodek, kap mi do buzi. O, nie trafiłeś. O, taki kawał. No ale tak sobie iść powolutku. Fajnie. Jeszcze nigdy piękna takiego Minecrafta nie doceniałem. Tak sobie chodzić pośród czystej wody. Ale żem cytat walnął. Szybciej, szybciej. I wreszcie. O. Okej. Okej. Prawdopodobnie węgiel drzewny będzie jedynym dochodem. Ale o jedzenie się nie będziemy musieli martwić, no bo tutaj mamy największą farmę na świecie. Będzie się ona rozbudowywać oczywiście w jakimś stopniu, ale no. Ja nie wiem, co tu jeszcze porobić. Nie mam pomysłu, co porobić. Nie wiem, pójdę pozbierać kelpy? Nie.
Może zbuduję prowizoryczny dom. O, mek. Nie no, jakąś prowizorkę sobie mogę zbudować. Tu będzie mój dom, prawdziwy dom. Prowizorkę mogę jakąś. Żeby na mnie nie padało. Nie przepaliło nic? Dziwne. No i prowizorka. Chłopie, jeszcze nigdy takiej prowizorki nie zbudowałem. Nie no, ale patrz jaka nora. Ja cię kręcę. Najlepszy domek normalnie jaki widziałem. To jest chłopie. No i co tu jeszcze skórę tak rozłożę tu na dywanik. <laughs> Nie no, ale myślę, że w tym odcinku dużo rzeczy zrobiliśmy. Jeszcze mogę szybko. Okej. Druga. Pierwszej nie złapałem. Ale mam przynajmniej tą drugą. Mam też trzecią. Szacun dla mojego chłopka z Minecrafta, bo no ja bym tak długo nie wytrzymał jednak. Dobra, gazu, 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 gazu. Dobra, myślę, że te cztery mi starczą już. Wstaniemy i już chyba będzie się pora pożegnać.
Pierwsza noc w mojej prowizorce. Myślę, że minie najlepiej. No i chłopie. Dobra, widzowie. Ja wam z mojej prowizorki dziękuję. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Muszę kiedyś sobie zmienić tego skina. No i co, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. No i nara!